Kurczę, dawno tego nie robiłem. Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku FIFA 22 w miesiąc do chwały. Jak widzicie po tytule, jest to już początek końca, bo kończy się miesiąc, kończy się gra. Zbyt wiele ciekawych rzeczy do robienia już nie ma. Te karty do trafienia w paczkach to jest jakaś tragedia, ale oczywiście dzisiaj postaramy się poszukać Ginoli czy to Cristiano Ronaldo, bo co innego mi zostało. Skończymy też kwalifikacje do FUT Champions. Zaraz obstawimy sobie jakiś kupon na ten tydzień. Ja zacznę od Player Picka 84+, ponieważ grałem w tym pucharze przedsezonowym. Zobaczmy, czy poleci jakaś... <laughs> Okej, no to super. Wow, czegoś takiego dawno nie widziałem, no żeby na tym etapie gry poleciał tak tragiczny pik, ale okej, mamy tutaj coś jeszcze ciekawego. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy i jej! Proszę się uspokoić, tutaj? No niestety nie, ale miałem mieć coś za rozgrzewkę, pika sobie otworzyłem. Niestety zamuliłem i nie będę miał tej paczki 10 razy 85 plus darmowej, ponieważ gdy byłem na wyjeździe w Anglii, to musiałem pominąć to SBC po prostu, ale no na szczęście mam 5 razy 85 i z tym teraz lecimy, prawda? Zobaczmy, czy będzie, no musi być TOTS, prawda? Nie ma innej opcji, oby tylko nie Mbappé, dziękuję bardzo. Alaba 94, no i w środku Ronaldo. Niestety nawet nie byłem blisko. Dobra, zanim przejdziemy do 30 razy 85 plus, to pozwólcie, że obstawię coś na ten tydzień. W ogóle to dzisiaj wieczorem jest Fame MMA, z tej okazji Betclic ma specjalną misję Fame MMA, do której możecie dołączyć na stronie. Jeśli wygracie kupon Fame za co najmniej 20 zł i obstawicie jeszcze do niedzieli piłkę nożną, to możecie otrzymać 20 zł free betu. Ja to zrobiłem na Instagramie, więc wbijcie na mojego Instagrama, by zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. Teraz skupmy się na futbolu. Co mi nie weszło w ostatnim kuponie, każdy z was doskonale wie. Za bardzo o tym już rozmawiać nie chcę. No i co? No Liverpool gra z Bournemouth na własnym stadionie. Kurs to 1,9. Jednak patrząc na to... Nie stawiam Liverpoolu, naprawdę, bo Leeds naprawdę mega rozpoczęło ten sezon ku zaskoczeniu większości kibiców piłki nożnej. Jednak nie postawię tutaj ich zwycięstwa. Kurs 3,90. No dobra, niby pokonali Chelsea, zremisowali Southampton, wygrana z Wolverhampton, wygrana z Barnsley w pucharze. Tak jednak, czy ta ich passa będzie kontynuowana? Postawię, że obie strzelą gola. Dzisiaj robimy taśmę, idziemy na całość. Słuchajcie, Barcelona gra dopiero pojutrze, 19:30, wreszcie jakaś taka sensowniejsza godzina z Realem Valladolid. Strzelec bramki Lewandowski, no już kurs niziutki, 1,34, ale nadal jest to więcej niż zwycięstwo Barcelony, dlatego Lewy trafi do siatki. Wierzę, że teraz się rozkręca. Akurat w Serie A dobrze ostatnio wytypowałem, no mamy starcie Juventusu z Romą, tak podsłuchiwałem Alwina i on akurat nie jest za bardzo pewny, że Juventus to wygra, dlatego no może Juve lub remis. Z kim gra Bayern? Z Mönchengladbach. 1,18 na zwycięstwo Bayernu. No ledwo co sobie Bayern radzi bez Roberta Lewandowskiego ostatnio. Tylko 7-0 z Bochum. Nigdy tak nie stawiałem, ale postawię handicap Bayernu. -2. Dobra, wracamy do hiszpańskiej. Zwycięstwo Rayo Vallecano. Pozdro Juni. No i może tak jeszcze zwycięstwo Borussii Dortmund na wyjeździe.
Wierzę, że będą chcieli się podnieść po tej ostatniej tragicznej porażce, prowadzić mecz 2-0, żeby w ciągu ostatnich kilku minut stracić 3 gole, no nie oszukujmy się, tragedia. Dobra, i tak po prostu zwycięstwo City, nie? No i niech będzie zwycięstwo Liverpoolu, no muszą się przełamać. Chelsea też wygra. Arsenal też wygra, słuchajcie, to będzie kolejka faworytów. Idziemy na całość, ja muszę coś wygrać, no nie są tutaj jakieś gigantyczne kursy, większość zdarzeń prawdopodobna. Stawiam 30 zł, kurs 55,61, kto wie, może właśnie coś tak szalonego sprawi, że wreszcie wygram, po prostu wygram, no. Zakład potwierdzony do wyjęcia 1600, mam nadzieję, że Liverpool mi tego nie zepsuje. Otwórzmy teraz paczki. Zaczynamy od Totsa, tym razem Niemiec, no to Manuel Neuer, 95 oceny ogólnej, solidna ocena, może się przydać do Pogby, a w środku David Silva i duplikat Kolera, którego przepalimy. Dobrze, że chociaż duplikaty nie lecą, ponieważ mogę sobie trochę tych kart uzbierać. Czas na paczkę numer 2. Ponownie Team of the Season, no nic innego za bardzo się pojawić nie może. Brozovic, bo no jest jedna karta Toty, jest to obecnie z Jorginho, żadnych innych Toty trafić nie można. Szukamy Shapeshiftera w środku. No znalazłem, Ljungberg, ale to nadal nie to. Przepalamy duplikaty i otwieramy ostatnią paczkę. Kto tym razem? No z Totsów ja tak naprawdę nikogo za bardzo nie szukam. Luis Suarez? Tak jest, Luis Suarez, bardzo dobra ocena i fajnie, bo z tych trzech paczek na luzie będę mógł zrobić zaraz tego Pogbę, no ale nie ma, kurczę, nie ma nikogo, kim mógłbym pograć od pierwszej minuty. Wielka szkoda, dlatego skupmy się na kimś z SBC. Jeszcze tak przejrzę te karty. Gravenberch jest super, mógłbym go połączyć z Abedim Pele, tylko musiałbym trochę pokombinować z formacją, ale może w 4-3-3 tak po prostu udałoby się to ułożyć, bo Graven też wygląda super, ma 5 na 4, nie może otrzymać upgrade'u, ale używałem jego karty Future Star, z Totsem też grałem i był wybitny, ale kurczę, Pogba to Pogba, no nie miał, znaczy miał jedną kartę tę zimową, prawda, od tego czasu za bardzo nic, dlatego raczej postawię na Pogbę, bo i Franka Ribery'ego mam. Tak myślę, nie, bo no mógłbym kupić Alfonso Davisa, wtedy mamy fajne zgranie. Zagrałbym chyba SM i Dembele na napadzie, wtedy Pele oraz Marcelo na skrzydłach. No na Gravena są tylko dwa składy, na Pogbę 4, ale Pogbę i tak pewnie zrobi, aczkolwiek dzisiaj mam ochotę pograć właśnie tym Pele oraz Gravenem. Pierwszy skład z głowy, no i co, no gotowe. Pozbyłem się duplikatów, Graven zrobiony praktycznie za darmo jeszcze, no na kompletnym luzie zrobię tego Pogbę, bo naprawdę dzisiaj tyle tych kart, których kompletnie nie potrzebuję, wpadło, aczkolwiek no fajnie on wygląda. Jeszcze kupimy teraz tego Davisa i ciśniemy nim od pierwszej minuty. Kurczę, no zazdroszczę Bayernowi, że takiego środkowego pomocnika, znaczy wiem, że on w rzeczywistości nie jest aż tak dobry, ale prawdopodobnie będzie taki dobry, jeśli się będzie dobrze rozwijać. Jeszcze okienko transferowe jest otwarte. Dzięki tak w ogóle za tak niesamowite przyjęcie vloga. Cieszę się, że wam się podobał. Ja też z niego jestem zadowolony. No proszę, mamy Totsa za Gravenbercha i proszę, trafiamy Thomasa Müllera, za którego pewnie dostanę jakieś 15-20 tysięcy.
Właśnie, wiecie, te przyszłe vlogi będę planował takie luźniejsze, też fajna taka proporcja wyszła, że połowa była poza meczem, połowa na stadionie. Oczywiście, no, nie będę co chwilę nagrywał vlogów, bo jednak ja vlogi chcę nagrywać tylko z wyjazdów, ze względu na to, że wtedy mogę wam pokazać coś mega ciekawego. Ale fajnie, że taka luźniejsza, dla mnie to było luźniejsza forma wam się spodobała, dlatego dziękuję, że mnie wspieracie, dziękuję, że mnie oglądacie, bo to dzięki wam, dzięki temu, że mnie oglądacie, takie wyjazdy też mogę <laughs> sobie organizować, realizować swoje marzenia, pokazywać wam to w fajnej formie. No i co, no, lecimy dalej, tak jak mówiłem, w Londynie, no tak, w Londynie będę za miesiąc, mecz Chelsea z Liverpoolem, tam to trochę inaczej wam pokażę, bo kupiłem sobie miejsca niby na strefę VIP, ale to taki biedniejszy VIP, po prostu mam mieć <laughs> siedzenie wygodne i drinki w trakcie przerwy, jak i przed meczem, więc oczywiście wam to wszystko zaprezentuję, ale zmierzam do tego, że no mam nadzieję, że to nie będzie kolejna porażka, którą wam przedstawię na vlogu, bo czytałem wasze komentarze, były propozycje, bym wybrał się na mecz Manchesteru City i kibicował im ze względu na to, że gdzie nie jeżdżę ostatnio, to drużyna, za którą jestem, przegrywam. Jest to coś, co jestem w stanie rozważyć, bo tak patrzyłem sobie na bilety na Manchester City, takie zwykłe, takie VIP w ogóle, to tak łatwo jest dostać bilety na Manchester City. Jeśli kiedyś chcecie zobaczyć mecz w Anglii, to naprawdę polecam wam wybranie się po prostu do Manchesteru na Etihad, ponieważ no praktycznie z buta idzie tam kupić bilet na większość spotkań. Pewnie na taki Liverpool czy Manchester United byłoby trudniej, ale sprawdzałem to, jeśli chodzi o zwykłe bilety, jakąś naprawdę no strefę VIP, to i po pierwsze to jest tańsze na tym stadionie i po drugie dostępne tak naprawdę bez problemów. Nie wiem, jaki styl gry na tego piłkarza, damy mu snajpera, bo w końcu dribbling wymaksowany, tempo wymaksowane, a Bedi będzie od pierwszej minuty, no i jeszcze Gravenowi. No właśnie, to jest na tyle kozacka karta, że nie wiem, czy on potrzebuje stylu gry. Fajne tutaj, wiecie co, kończącego może mu dam. Albo nie, no klasyk, motorniczy. <laughs> Cokolwiek, i tak powinien być dobry. No słuchajcie, jestem z siebie dumny, ogarnąłem pełne zgranie, tylko jeszcze muszę kupić zmianę pozycji dla Marcelo i tak naprawdę tylko ASM tutaj nie ma pełnego, bo w końcu przypomniałem sobie, że Kante ma hyperlinka z Alanem. No to co, kupuję zmianę pozycji i gramy. No i gramy przeciwko Club Sandwich, Neymar, drużyna normalna. Jak na ten etap gry w ogóle to było losowanie Ligi Mistrzów, chyba tak dłużej sobie o tym porozmawiam już na streamie dzisiejszym, o 19 się odpalam, dla tych, co oglądają w piątek 26 sierpnia, bo też tak sobie uświadomiłem, że ktoś może oglądać na przykład ten film za 2 lata i będzie czekał na stream, prawdopodobnie <laughs> będzie, ale jak coś to dzisiaj jest 26 sierpnia 2022 roku i właśnie to dzisiaj planuję transmisję na platformie Twitch TV. Głupia strata 1-0. No niestety nie jest to najlepszy debiut Gravenbercha, ale oczywiście była to moja wina. Kontynuując, tak krótko o grupie Liverpoolu, znów jakaś taka, nie wiem, no dobra, w zeszłym roku był Madryt, <laughs> Madryt to był w finale, był No, Atletico Madryt, o, dlatego powiedziałem Madryt. AC Milan i tam jeszcze jeden zespół, o którym już zapomniałem, ale nie porywa jakoś ta grupa. Czy wybiorę się na jakiś mecz? Prawdopodobnie się wybiorę, bo nadal to jest Liga Mistrzów, aczkolwiek, no co, no wyjście tutaj z grupy jest obowiązkiem. Choć patrząc na ostatnią dyspozycję tego klubu, to może jednak nie będę wszystkiego tak brał jako pewne, prawda? Z respektem podchodzę do rywali. No i co no, czekamy. O, Marcelo? Mam nadzieję, że fajnie będzie sobie radził na skrzydle i prawie 1-1. Kurde, od niedzieli nie grałem już. Wypadłem z formy, ale ładne przejęcie. No i teraz prostopadła, przewagę ma tutaj ASM. Będzie szybszy, dobrze, wypuściłem sobie tak specjalnie tę piłkę. Berba spin, żeby zaskoczyć rywala. Gravenberch, kurde, to nie miało pójść w Courtois, tylko tak przed niego. Szkoda, mogłem strzelać, bo to było podanie. Kurczę, to powinno być przejęcie. Puszkarz. Dobra, wychodzę, bo to są kwalifikacje, nie ma co marnować czasu. Czemu ten Eriksen ma 98? Co jest? Halo? W polu karnym Dembele, złe przyjęcie. <laughs> Jeszcze słupek. Gravenberch, oj, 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 no i złapał ją jak muchę, która wolno leci. Szkoda. Idealne uderzenie z fałsza, a tu proszę, dla Alissona to chleb powszedni. Gravenberch, kurde, no wiem, to było mocne uderzenie, ale myślałem, że na zielonym to się uda. Chciałem kompletnie rozwalić tę bramkę. No, gdybym miał więcej szczęścia, byłoby 2-0, ale trzeba próbować strzelać w normalny sposób. Rashford z lewej, dobrze, i Maldini, kontrola pełna. No, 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 co za podanie Marcelo 1-0 i Pele, jak wcześniej nie dograł do ASM, a tak jednak tutaj dużo szczęścia. Błąd defensora i w 41 minucie wreszcie coś ciekawego się tu wydarzyło. No niestety nie miałem defensywy, za bardzo nie rozumiem dlaczego, lewy kryty, no ale wystarczyło uderzyć Wernerem 1-1 w ostatniej sekundzie połowy. Nie, Valverde, nie odwalaj, nie odwalaj, szybko, no to jest gol, nie miałem jak się przełączyć w odpowiedniej chwili na środkowego obrońcę, denerwuję się we wrześniu. Niemożliwe, no muszę oszczędzać energię na nową FIFA, ale może przebiegnę od środka, nie przebiegnę, kurde, no gość mi tak naprawdę w 2 minuty w grze strzelił 2 gole, gdzie ja dominowałem całe spotkanie. Alan Saint-Maximin zablokowany przez Van Dijk'a i niestety jeszcze piłka utrzymuje się na placu gry. Dlaczego nie wystawił tu nogi? Panowie, ogarnijcie się, to są tylko kwalifikacje, a ja się tak denerwuję. Nie no, chcę wygrać, bo ja muszę się zakwalifikować do FC. Było co grać na streamie. Jest Eriksen zatrzymany przez Valverde, ale problemy są. Może Eriksen z dystansu próbował i co? Jak się to odbija, no? Dobra, nie no, De Bruyne, sorry, ale nie możesz być szybszy od ASM-a. Łatwo wzięty, no i co? Dośrodkowanie na Dembele. Dembele, tak jest! 2-2, eleganckie wykończenie, ryzykowne. Ale słuchajcie, kartą 99 mogę sobie chyba na coś takiego pozwalać.
<laughs> Ale fart, tylko proszę, dzięki, dzięki. Salah, Van Dijk, nie ma. Dobrze, dobrze, gra pomaga. Trochę dziwnie się ustawiał Graven, ale w końcu to Marcelo być tutaj powinien i strata niestety. Cancelo atakuje. Próba powrotu Holendra, wejście od tyłu, mogła być czerwona kartka. Lewandowski jeszcze, brakuje tutaj tego Elastico. Jest dobre podanie Rashford i Maldini w ostatniej chwili teraz. Szybko, lecimy. 2-3 podania i powinniśmy być już pod bramką rywala. Czy to się wydarzy? Nie, ładny powrót. Jeszcze Graven, ale kurde, tak nie siedzą mi prostopadłe podania w tym meczu. Chyba z 40% było beznadziejnych. Nie wiem, dlaczego tak jest. Marcelo to musi się skończyć golem. Ousmane Dembele po ziemi 3-2. Może jeszcze raz Dembele, no niestety Virgil, choć są kłopoty piłkarzy Liverpoolu! <laughs> Jezu. 4-2, błąd Van Dijk'a, błąd Trenta, błąd Alissona. Ech, przykry widok, ale ostatnio nie taki niecodzienny. Prócz Alissona, on na szczęście ciągle w dobrej dyspozycji. O Jezu, Alisson próbował główkować i uwaga, Marcelo! Czy uderzy? Marcelo, co to było? <laughs> No nie! Mogła być piękna bramka z własnej połowy, a teraz Cancelo, jest pomyłka. Alan Saint-Maximin 5-2. Kurde, mogłem, nie zauważyłem, skipuję to, sorry, skipuję, ale nie da się czasami. Mogłem wyjść Alissonem i bym strzelił gola Alissonem. Cholera, taką okazję przegapiłem, ale jakoś nie zauważyłem, że Alisson był w polu karnym. Szkoda, bo mój Alisson wtedy by zareagował i zaskoczyłby Alissona. Wygrywamy ten mecz, na koniec zróbmy jeszcze tam jakiegoś pika 86+. Choć czekajcie, ten pik 86+, z tego co się orientuję, jest nieopłacalny. Lepiej zrobić przedsezonowego piłkarza. No skład 83 nawet, nie ma co się zastanawiać. Szkoda, że 70 zgrania, ale chociaż mamy tutaj gwarancję wysokiej oceny ogólnej i mamy Fernando Morientesa. Spoko, zróbmy jeszcze jednego. Może na streamie zrobić 10 takich pików? Uuu, Neuer, dobry foder. Czy będę mógł wypowiedzieć C na samym końcu? Jednak nie. Ruben Dias, 95, ważne, że nie duplikat. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia dzisiaj wieczorem na streamie, gdzie porobimy sobie tam jakieś piki, pobawimy się trochę, bo nic innego w tej grze już za bardzo nie zostało. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się. Cześć!